Składam wyrazy współczucia dla rodziny pana majora, dla jego bliskich, dla całej środ-, całego środowiska lotniczego. Mam świadomość, że to jest wielka tragedia w wymiarze osobistym, bo pan major był ojcem, był mężem, także, także by-, był kolegą, więc to wydarzenie na pewno bardzo mocno wpłynie przede wszystkim na rodzinę i na środowisko lotnicze. Natomiast naturalna decyzja pana ministra, wicepremiera Kosiniaka-Kamysza o odwołaniu międzynarodowych pokazów lotniczych Air Show w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jest czymś oczywistym. Ja również odwołałem wszystkie imprezy i wydarzenia, które miały towarzyszyć w Radomiu. Potrzeba czasu i podjęcie takiej decyzji wymaga pewnego namysłu, rozsądku, dlatego wczoraj z pewnym niepokojem słuchałem konferencji prasowej wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. Bałem się takiego ostrego zakończenia tego typu wydarzeń. To nie, się nie odbyło. Oprócz decyzji o odwołaniu Air Show, która była zupełnie naturalna tego, tej edycji, która miała się odbyć w sobotę i w niedzielę, nie padły takie słowa, więc myślę, że strona wojskowa będzie chciała rozmawiać o formule, a my jako miasto, jako strona samorządowa zawsze będziemy wspierać i zawsze będziemy gotowi współorganizować kolejne pokazy, niezależnie od formy, w jakiej ich miałyby się odbyć.